Słyszałeś kiedyś o efekcie Michała Anioła? Nie? To posłuchaj uważnie, bo to może kompletnie zmienić to, jak patrzysz na swoje relacje. Michał Anioł mówił, że w każdym kamieniu ukryty jest posąg. Trzeba tylko usunąć to, co niezbędne. I dokładnie to samo dzieje się w najlepszych związkach, przyjaźniach i partnerstwach. Masz w swoim życiu kogoś, kto widzi w tobie więcej niż ty sam? Ktoś, kto patrzy na ciebie i mówi, stać się na więcej. To właśnie na tym polega efekt Michała Anioła. Ktoś obok ciebie usuwa twoje wymówki, słabości i lęki, żeby wydobyć na zewnątrz twoją prawdziwą siłę. I nagle zaczynasz widzieć siebie tak, jak oni cię widzą. Większego, silniejszego, lepszego. Dlatego zapamiętaj, w życiu nie chodzi o to, żeby otaczać się ludźmi, którzy tylko klepią cię po plecach i mówią hej, nie. Potrzebujesz ludzi, którzy wierzą w ciebie bardziej niż ty sam, którzy wymagają, którzy cię cisną, bo wiedzą, że możesz więcej. To jest prawdziwy przyjaciel, to jest prawdziwy partner, to jest prawdziwy mąż, żona. Ktoś, kto nie pozwala ci być małym, ktoś, kto codziennie przypomina ci, kim naprawdę jesteś i kim możesz się stać. Masz takich ludzi obok siebie? A może musisz ich dopiero znaleźć? Jeśli takie treści dają ci do myślenia i chcesz więcej motywacji, inspiracji, historii, zaobserwuj mnie.